Oto zdaniem myśliwych główny winowajca gwałtownego zmniejszenia się populacji drobnych zwierząt łownych – lis. Od paru lat służby weterynaryjne szczepią lisy przeciwko wściekliźnie, a właśnie ta choroba jest ich jedynym naturalnym wrogiem. Efekt? Liczba lisów zwiększa się odwrotnie proporcjonalnie do liczby na przykład zajęcy.
Pogłowie zwierzyny drobnej, a szczególnie kuropatwy i zająca, zmniejszyło się znacznie i oceniamy, że na terenie byłego województwa wrocławskiego gdzieś pięciokrotnie.
Jerzy Górski mówi, że jeszcze parę lat temu w okolicach Wrocławia w ciągu sezonu odławiano pięćset lisów. Teraz ponad tysiąc pięćset. Proporcje dotyczące zajęcy są dokładnie odwrotne. To, że lisów jest coraz więcej, wiedzą nie tylko myśliwi.
Tak? Widać je. Bardzo dużo jest widać po polach, po tych nieużytkach to oni kopią. Widać jak do dnia, albo nad wieczorem to ich widać, że chodzą.
Problem nie dotyczy dużych zwierząt, saren, jeleni czy dzików. Ich pogłowie utrzymuje się na stałym poziomie. Innym wrogiem małych zwierząt jest kruk. Liczba tych ptaków również ciągle rośnie.
Może dojść do tego, że populacja właśnie zająca, kuropatwy będzie zagrożona. Być może, że będziemy sprowadzać potem z innych rejonów kraju, prawda, żeby tą populację tutaj odbudować.
Według myśliwych równowaga między drapieżnikami a małymi zwierzętami łownymi została zachwiana. Myśliwi od czterech lat czekają na rozporządzenie do ustawy o prawie łowieckim o szkodnikach i regulowania ich populacji. Chcą również ustalenia listy zwierząt, które oficjalnie będą uznane za szkodniki.